Taniec z gwiazdami piętnaście, odcinek dwa. To był piękny bal, ale oni będą gorzko go wspominać. Olga Bończyk i Marcin Zaprawa odpadają, za nami drugi odcinek piętnastej edycji programu Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami, w którym z widmem odpadnięcia mierzyły się dwie pary z najmniejszą liczbą punktów. Finalnie pożegnała się tylko jedna. Sprawdźcie, co wydarzyło się na parkiecie odmienionego Tańca z gwiazdami. Zmiany w nowej edycji Tańca z gwiazdami, kolejna, piętnasta już edycja programu Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami piętnaście rozkręca się w najlepsze. Przypomnijmy, że w tej zaszły poważne zmiany. Najważniejszą z nich jest dogrywka, w której dwie pary, które otrzymały najmniej punktów jurorskich i głosów widzów, otrzymają drugą szansę. Zatańczą jeszcze raz i wówczas to jurorzy zdecydują, która z par finalnie odpadnie. Będą więc odcinki, kiedy programu nie opuści żadna z par i takie, kiedy odpadną aż dwie pary. W pierwszym odcinku nie odpadła żadna z paragrafów, nie zmienia się natomiast jury. Taneczne popisy gwiazd ocenia skład znany już z poprzedniej edycji: Iwona Pawlowicz, Ewa Kasprzyk, Rafał Maserak i Tomasz Wygoda. Show ponownie prowadzą niezastąpieni Paulina Sykut-Jeżyna i Krzysztof Ibisz, kto tańczy w piętnaście edycji Tańca z gwiazdami, o kryształową kulę walczą Filip Lato i Julia Suryś, Natalia Nykiel i Jacek Jeszke, Michał Meyer i Klaudia Rąba, Julia Żugaj i Wojciech Kucina, Filip Bobek i Hanna Żudziewicz, Anna Maria Sieklucka i Michał Kassin, Piotr Świerczewski i Iza Skierska, Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz, Olga Bończyk i Marcin Zaprawa, Rafał Zawierucha i Daria Syta, Majka Jeżowska i Michał Danilczuk, Maciej Zakościelny i Sara Janicka. Co się wydarzyło w dwa Odcinku Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami piętnaście, motywem przewodnim drugiego odcinka był bal. Pierwsi na parkiecie pojawili się Anna Maria Sieklucka i Michał Kasin, którzy jedne odcinek zakończyli z najniższą punktacją. Zaprezentowali quickstepa, za którego otrzymali garść krytyki od jurorów i dwudziestu siedmiu punktów. Po nich parkiet przejął Piotr Świerczewski i Iza Skierska, którzy zaprezentowali czacze. U ciebie te nogi były rytmiczne, ale stopy troszeczkę gorzej, ocenił Maserak. Także Wolny miał uwagi do dynamiki uczestnika. Za swój taniec zdobyli zaledwie dziewiętnaście punktów. Trzecią parą tego wieczoru był Filip Bobek i Hanna Żudziewicz, którzy w drugim odcinku zatańczyli paso doble. Pawlowicz doceniła naturalną umiejętność Filipa do płynnego ruchu. To było cholernie poprawne, podsumowała. Za swój występ zdobyli dwadzieścia siedem punktów jurorskich. Kolejną parą był Rafał Zawierucha i Daria Syta, którzy zaprezentowali walca. Pokazałeś tutaj drugą twarz, ocenił Wolny, komplementując ich występ. Niestety, jury nie umknął fakt, że nie poradzili sobie z rytmem. Zdobyli jedynie dwadzieścia pięć punktów jurorskich. Po nich parkiet przejęła Olga Bończyk i Marcin Zaprawa, którzy zatańczyli w drugim odcinku walc wiedeński do jednego z utworów Ireny Santor, Embaras. Taniec polega na tym, żeby płynnie i ładnie przemieszczać się po parkiecie, mówił Maserak, wytykając, że nie do końca im wyszło. Za swój występ otrzymali dwadzieścia trzy punktów. Kolejną parą była Natalia Nykiel i Jacek Jeszke, którzy zaprezentowali w dwa odcinku rumbę. Zabrakło tej wisienki na torcie, oceniła ich występ Ewa Kasprzyk. Ich występ jurorzy ocenili na dwadzieścia pięć punktów, Maciej Zakościelny i Sara Janicka przejęli po nich parkiet, na którym zatańczyli Dziwea. Za swój energiczny i pełen radości występ zgarnęli aż trzydzieści punktów. Po Michale i Sarze na parkiet wkroczyła Majka Jeżowska i Michał Danilczuk, którzy zaprezentowali tango do hitu Adele.
Jesteś petardą, absolutnym zjawiskiem, oceniła ją Kasprzyk. Zdobyli jednak tylko dwadzieścia cztery punkty. Walc angielski zaprezentowali po nich Filip Lato i Julia Suryś. Iwona Pawlowicz nie mogła się go nachwalić. Jesteś giętki, miękki, mówiła. Za swój hipnotyzujący występ otrzymali od jury w sumie aż trzydzieści dwa punktów. Kolejną parą był Michał Meyer i Klaudia Rąba, którzy zatańczyli czacze. Masz dobre przeprosty, wypalił Maserak. Szkoda, że ich nie zobaczyłem w czaczy, dodał. Opinię podzielała reszta jurorów. Finalnie otrzymali tylko dwadzieścia punktów. Po nich parkiet należał do Julii Żugaj i Wojciecha Kuciny, którzy zaprezentowali walc wiedeński. Ich występ wzruszył nie tylko jury, ale i dziadków Julii, którzy byli obecni na widowni. Za swój występ zgarnęli trzydzieści punktów. Ostatnią parą była Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz, którzy zaprezentowali widzom Quickstepa. Wy z odcinka na odcinek podnosicie sobie poprzeczkę, zachwycał się Rafał Maserak. Było naprawdę zjawiskowo, podkreślił. Jego zachwyt podzielała Ewa Kasprzyk. Jesteś jak taka piękna zielona roślina z mocnymi korzeniami, oceniła Pawlowicz, zachwycając się pracą jej nóg. Za swój występ zgarnęli trzydzieści cztery punktów. Kto odpadł z drugiego odcinka Dancing with the Stars? Taniec z gwiazdami piętnaście, decyzją producentów programu, w pierwszym odcinku żadna z par nie pożegnała się z programem, a głosy S M S widzów przeszły do kolejnego odcinka. Zupełnie inaczej sprawa miała się już w drugim odcinku, tutaj nie było już taryfy ulgowej. Olga Bończyk i Marcin Zaprawa żegnają się z programem.